Jeśli już przygotujesz sobie piękną tabelę przestawną, to jeszcze możesz do niej dodać coś, co się nazywa osią czasu. Przechodzę do zakładki Analiza i mam coś, co się nazywa Wstaw oś czasu. Klikam i wtedy popatrz, on z naszej listy pól tabeli przestawnej wybiera to, co dotyczy czasu. W naszej liście pól tabeli przestawnej tylko kolumna data dotyczy czasu. Klikam i OK. I wtedy popatrz, zostaje wstawiona oś czasu, która pokazuje poszczególne miesiące. Mamy rok 2019, jeśli się przeniosę w tę stronę, będę miała 2018, no i na przykład poproszę, żeby z 2018 pokazał mi marzec. Albo na przykład rozciągnę to na kilka miesięcy. Albo na przykład wybiorę sobie zmianę, żeby to nie były w danym roku miesiące, ale popatrz, mogę wybrać, żeby to były na przykład kwartały. I wtedy będę miała pokazane, pokaż taki kwartał, taki kwartał, czy taki kwartał. Oś czasu jest taką fajną opcją filtrowania danych. Excel i zrobione.